Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj ja i moja artystyczna druga dusza malujemy kubeczek, tak?
Tak.
Bo nie chciałem malować na papierze, to malujemy kubeczek. Podoba Ci się?
Tak.
Bo wczoraj, wiecie co się stało? Przez chwilę byłam zajęta, siedziałam w innym pokoju, moje dziecko siedziało tutaj. Zostawiłam te farbki, tutaj je zostawiłam.
Tutaj.
Mój mąż też chwilowo gdzieś odszedł i po chwili ja wołam do męża, zobacz co on tam robi, bo jest jakoś tak dziwnie cicho. No i mąż tylko zajrzał tak na chwileczkę i powiedział, bawi się, bawi się. Ale po chwili spojrzał na niego jeszcze raz, patrzy, a wszystko wokół tutaj, podłoga, krzesełko były pomalowane farbkami, więc miał naprawdę mocno już uruchomioną wyobraźnię.
Tu. Tu.
Tak wygląda efekt końcowy. Zaraz to oczywiście umyję i będziemy mieli znowu czysty kubeczek na kolejne zabawy. Polecam Wam fajny pomysł na jakąś kreatywną zabawę. Właśnie jestem po zakupach takich prezentowych, bo idziemy do trojaczków na urodziny, więc trzy takie skromne prezenciki. Tutaj mam czekoladę Oreo. Byłam w Rossmannie i kupiłam taki zestaw dla dziewczyny do włosów. Co to jest? Tutaj to jest maska. To jest chyba odżywka. To jest szampon, a to jest maska do włosów. To jest dla dziewczynki i jeszcze tutaj takie piękne Pepco za złoty pięćdziesiąt chyba. Chusteczki, więc to jest fajne tak do torebeczki. Dla chłopaków, bo jest dwóch chłopaków, no to tutaj Bruno Banani, bo to już są takie troszkę większe dzieci. To stwierdziłam, że kosmetyki będą czymś praktycznym, nie będę za żadnych zabawek kupować, bo mogę mocno nie trafić z doborem. Nastolatki to może już się tam psikają. Dla siebie kupiłam taki tusz do rzęs i wydaje mi się, że będzie fajny, e, więc mm, za niedługo go zacznę używać, bo mój już jest strasznie suchy, już praktycznie jak się maluje, no to te rzęsy są prawie że niepomalowane. Jeszcze tutaj byłam w Pepco i takie za osiem złotych takie balony z pompką kupiłam. E, dla dziewczynki jeszcze mam, już pokazuję, bo ja lubię takie, wiecie, praktyczne rzeczy kupować. Więc tutaj mam taką bluzeczkę eskę dla dziewczynki jedną. No myślę, że e, praktyczna <laughs> rzecz znowu. E, tutaj mam kolejną żółtą. Też myślę, że, że fajna. Ja sama bym z, z chęcią w czymś takim chodziła. To jest dla dziecka trzynaście czternaście lat, to gdzieś tutaj też pisało, e, S K, No i dzieci trzynaście czternaście lat to mają tyle wzrostu co ja. Dla chłopców jeszcze koszulki z długim rękawem. Aha, no i jeszcze dla dziewczyny gumki do włosów. I ja ogółem muszę wam powiedzieć, że jak byłam nastolatką, to zawsze sobie myślałam, że to jest takie oczywiste, że jak ktoś jest nastolatkiem, nastolatką, no to chce dostać to, to i to. I dziwiło mnie, jak dostawałam prezenty nietrafione, a teraz sama już jestem po trzydziestce i jak mam kupić coś dla nastolatki, to ja normalnie nie wiedziałam, co ja mam kupić. Stwierdziłam, że kosmetyki i ubrania będą najbardziej pra- Tak, że będą najbardziej praktyczne. I jeszcze jedną rzecz chciałam się zapytać, bo em, będę robić porządki w mojej lodówce, bo troszeczkę w niej tam trzeba byłoby na nowo wszystko zorganizować. E, chciałabym się Was zapytać, czy jak robicie zupę, to czy tą zupę w garnku dajecie do lodówki, czy może e, przelewacie ją do jakiegoś pojemnika, bo widziałam właśnie u Luki, że on jak zrobił zupę, to przelał wszystko do pojemnika i właśnie jestem ciekawa, czy wy też tak robicie, bo no ja trzymam po prostu cały garnek. Pomalowałam się włosy umyte, lekko wyprostowane, bo jak ich nie prostuję, to taki jest pusz straszny. E, powinna mieć keratynowe prostowanie włosów zrobione. E, ale co wam chciałam powiedzieć? Użyłam tego korektora z Action. Spodziewałam się jakiegoś super krycia, ale wcale jakoś tak super nie kryje. No wiadomo, on kosztował pięć złotych, więc nie ma tutaj jakby oczekiwać wielkiego cudu. Natomiast jak za pięć złotych, no to coś tam robi, ale nie jest to jakieś super krycie. Bardziej wolę użyć mojego podkładu z Eveline. Nie pamiętam, jak on się teraz nazywa, ten, który używam, ale chyba kosztuje z dwanaście złotych i, i lepiej kryje niż, niż taki korektor. Może spróbuję Wam na ręce pokazać, jak to wygląda. To jest ten taki chyba jasny. No i widzicie, on już ma taki prześwity. Jak ja go tutaj bardziej rozsmaruję, no coś tam robi, ale, ale widzicie, że robią się takie, no po prostu prześwity, że trzeba byłoby go bardzo dużo dać, może z dwie warstwy i może wtedy e, lepiej by kryło. Także tyle w temacie tego korektora. No, czego można było się spodziewać, po prostu pięć złotych kosztuje, więc e, nie ma jakichś cudów. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć odnośnie mojej cery troszeczkę, e, bo ostatnio zauważyłam, no mocno jakby zaniedbałam regularne używanie peelingu kawitacyjnego i em, gdzieś tam w głębi skóry pojawiły mi się jakieś zanieczyszczenia, jakieś wągry, które regularnie staram się teraz usuwać tym peelingiem kawitacyjnym. Co tutaj masz? Autko takie.
Takie autko masz? I zauważyłam, że jak wracam do regularnego stosowania peelingu kawitacyjnego, to kiedy użyję go jednego dnia i wydaje mi się, że pozbyłam się już bardzo dużo e, martwego naskórka, czy jakichś zanieczyszczeń, wągrów, tego co siedzi w głąb, w głębi skóry, nie wiem jak to dokładnie powiedzieć, to następnego dnia kolejne rzeczy jakby wychodzą, więc to jest e, tak, że e, no, <laughs> proces oczyszczania to jest dłuższy proces e, i chciałabym w ogóle chyba przez jakiś dłuższy czas teraz w ogóle nie używać żadnych podkładów, żeby tej skóry nie zapychać, tylko to jest wszystko takie błędne koło. Jak oczyszczę już tą skórę tak super i użyję potem podkładu i ta skóra się zapcha, no to znowu mam ten sam proces, że znowu muszę oczyszczać tym peelingiem kawitacyjnym, więc ciężka sprawa. Najlepiej byłoby w ogóle się nie malować. E, natomiast ja bardzo lubię się malować, uwielbiam to robić, e, bo dla mnie to jest taka forma odprężenia, jak ja mogę sobie wyrównać kolory, tutaj wszędzie jakieś zaczerwienienia pochować pod tym podkładem i czuję się po prostu, jakbym malowała. Czasami wam pokazuję, jak z dzieckiem coś maluję, no bo po prostu <laughs> taką mam duszę, że mnie takie rzeczy jakby mm, interesują, odstresowują. Teraz zrobię sobie kawkę, bo po prostu potrzebuję tej kawy, tak czuję. I, i potrzebuję się napić czegoś ciepłego. Słuchajcie, ale lipa, miałam już mało mleka tutaj w kartonie i nie sięgło, <laughs> więc zrobiło mi naprawdę mało tej kawy, ale no już trudno. Okej, kawa wypita. Właśnie chciałabym sobie to umyć, ale przed chwilą też naolejowałam zlew i trochę mi szkoda tutaj znowu to wszystko brudzi, także chyba pójdę do łazienki <laughs> sobie to umyć. No i zaraz włączę sobie jakiś film od Szusz, bo mam olbrzymią potrzebę po prostu zobaczyć sobie jakiś filmik właśnie od niej, bo jakoś tak zatęskniłam.
Mam coś takiego, roleski, majonez premium. I to jest, słuchajcie, majonez stworzony dla... Nie wiem dlaczego majonez.
Pierwszy raz w życiu zrobiłam krem z pomidorów. Nie wyszedł zbyt gęsty, ale miałam tak dużo pomidorów, że stwierdziłam, że go spróbuję zrobić. Słuchajcie, kilka godzin później, a tutaj na zlewie już są jakieś naczynia. No bo czasami coś ręcznie jak umyję, to mm, odkładam tutaj na bok, a zmywarka i tak na bieżąco chodzi. Chciałam wam pokazać jeszcze ten mój patent na muszki. Zobaczcie sobie, jak to działa. Jak macie muszki owocówki, ocet, płyn do mycia naczyń i woda. I te muszki tutaj wlatują, one się dzięki temu płynu do naczyń przyklejają i nie da się już odfrunąć, więc świetna sprawa. Jak macie dużo muszek, to żeby się ich szybko pozbyć, oczywiście schować owoce, najlepiej do lodówki, no i coś takiego wystawić, gwarantowane. Ekstra patent, polecam. Słuchajcie, cały czas mówię, że kiedyś w końcu nagram film z kuchni, ale mm, to jeszcze trochę potrwa. <laughs> I chciałam Wam pokazać tak mniej więcej, jak wyglądają trzy szuflady, o które ostatnio jedna z Was pytała, ile mam kubków, szklanek. No więc powiem Wam tak, po przeprowadzce trochę zminimalizowałam ilość, natomiast tutaj jeszcze brakuje kubków, które są w zmywarce. Mniej więcej tak je trzymam na tej macie z Ikei. Tutaj mam mm, wszystkie talerze takie do użytku dziennego, malutkie talerze takie salaterki. No i jeszcze pokażę Wam jedną szufladę. E, tutaj jest już taka mm, zastawa stołowa elegancka dla gości. E, na co dzień jej nie używamy. E, no i tutaj sobie to tak trzymam i mega się z tego cieszę, bo kiedyś miałam je bardzo wysoko na półce i w ogóle z nich nie korzystałam. A tutaj mam je w zasięgu ręki. I jeszcze jedną rzecz chciałam Wam pokazać. Tutaj mam takie światełko, które no, w tej chwili nie zadziała, ale jak będzie wieczór, to Wam pokażę, jaki mamy tutaj fajny efekt. Mamy kolejny dzień i właśnie wracam z dużych zakupów. Jechałam bez dziecka, także super, mogłam sobie spokojnie pochodzić po sklepie i dzisiaj przyjęłam nową taktykę. Jak na przykład podjeżdżam czy w Lidlu, czy w Biedronce pod lodówki, to zostawiam sobie wózek gdzieś tam w jakimś miejscu, gdzie nikomu nie będzie przeszkadzać i sobie chodzę i oglądam i biorę i pakuję do tego wózka i wiecie, często przejeżdżam obok lodówek i właśnie idę z tym wózkiem i czuję się, że jakby gdzieś tam może komuś przeszkadzam, zagradzam komuś drogę, a tutaj postawiłam sobie ten wózek i całkiem fajnie, miło mi się te zakupy zrobiło. W ogóle troszeczkę coś z gardłem mi się dzieje, no bo wiecie, dziecko przynosi z żłobka różne rzeczy. Natomiast już chciałam Wam powiedzieć, że już chodzi do żłobka. No był trochę tam chory, tak jak słyszeliście w poprzednim vlogu. I teraz jeszcze w tym tygodniu też był troszeczkę jakby chory, ale już zaczął chodzić, to znaczy już nie było gorączki, już nie było katarku, zaczął chodzić do żłobka. Dzisiaj mamy sobotę, miałam dzisiaj wrzucić tego vloga, ale nie dam rady i wrzucę w niedzielę. I dzisiaj już jest katar po kilku dniach chodzenia do żłobka bardzo duży, więc szybko, szybko to idzie, po prostu chwilę w żłobku i znowu katarek. Pokażę Wam teraz zakupy, co i jak kupiłam. W ogóle mam takie spuszczone włosy, bo są wysuszone, wymyte przed, przed wyjściem i, i niewyprostowane. Pokażę Wam, co kupiłam. Ok, zakupy rozpakowane i ładnie poukładane. Pokażę Wam po kolei.
Jajka, dużo pomidorów malinowych wzięłam, bo chcę zrobić krem, zupę, e, krem z pomidorów. Także jak była fajna promocja na pomidorki malinowe, no to sobie dosyć sporo ich wzięłam. Chipsy dla dziecka i dla mnie też, bo jakaś tam promocja była. trzy złote takie opakowanie, siedemdziesiąt pięć gram, paluszki, Lubella, makaron teraz już właściwie wolę kupować tylko Lubellę. Drożej, ale zdecydowanie lepsza jest Lubella niż te inne takie tam e, biedronkowe, na przykład makarony mąka, bo będę chlebek dzisiaj też piekła. Skroba ziemnie, skrobia ziemniaczana, bo chcę... Chcesz tutaj usiąść?
Tak.
Chcę zrobić pierwszy raz w życiu w tej kuchni kluski. E, ra, to będzie chyba drugi raz w moim życiu, jak sama robię kluski śląskie, dziołcha ze Śląska i słuchajcie, jaki wstyd, kluski śląskie dopiero e, będzie e, robiła pierwszy raz w tym domu. E, tutaj margaryna taką wzięłam, jakąś tortową. E, margaryna Kasia, pamiętam, kiedyś była za dwa złote, a teraz już chyba za cztery pięćdziesiąt. E, to potrzebuję akurat do ciacha. E, polędwica sopocka, kabanowski, ser pleśniowy. Bardzo e, lubię ten serek pleśniowy, chociaż nie wiem, czy go tak mogę nazwać, ale to jest taki camembert. E, ciasto francuskie teraz już będę regularnie kupować, ponieważ e, na kolację czasami robię właśnie zawijany z, e, no różnie, z szynką, serem żółtym, e, czasami musztarda, czasami jakaś papryka tam się jeszcze pojawi, także takie czary mary, cukier puder, bo mam serek mascarpone i dzisiaj muszę wymieszać z cukrem pudrem i deserki zrobić z galaretką, tutaj pomidorki malinowe. Słuchajcie, ja w ogóle e, powiem wam, że mm, od jakiegoś czasu te moje zero waste jest na takim średnim poziomie, bo jak widzicie tutaj woreczek, tu woreczek, ale ja te woreczki wykorzystuję ponownie. Chlebek taki rodzinny wzięłam, cieplutki był, szkoda, że nie było krajalnicy, e, ale to sama w domu, oj, kaszelek jest, ale to sama w domu sobie pokroję zaraz, póki jest świeży. E, soki takie różne, tutaj wzięłam, no już cię mama ściągnie. Tutaj wzięłam takie a la Monte, podróbka Monte. E, mamy oczywiście Monte w domu, ale e, tak szybko schodzi, moje dziecko potrafi trzy naraz zjeść, więc e, <laughs> wzięłam takie, e, ale wcale nie jakaś duża oszczędność. E, śliwki, znowu szyneczka, tutaj tuńczyk był w promocji, też często tam z makaronem jemy. E, No i wzięłam jeszcze dużą pakę takich chusteczek, chociaż ja ich w domu praktycznie nie używam, ale do żłobka trzeba raz na miesiąc takie nawilżone chusteczki zanieść, więc wzięłam taki siedmiopak i już mam problem z głowy na cały rok. I jeszcze takiego Lenora wzięłam, to jest płyn do płukania, jeżeli dobrze przeczytałam, na pewno ten z tyłu tutaj, ten duży to jest płyn, aha, zmiękczający do płukania tkanin, tak. I to jest taki zapach, bukiet kwiatowy tutaj jest napisany. I no, wąchałam go, specjalnie zobaczyłam sobie w sklepie, jak to Smakuje. Jak to pachnie? Jedno jest większe, jedno jest mniejsze. piętnaście złotych kosztowało. Wydaje mi się, że spoko oferta, bo te Silan chyba dwanaście złotych takie jedno kosztowało, więc myślę, że piętnaście złotych jak na Lenor to ok. Ten miętowy, który ostatnio kupowałam, jeżeli oglądacie mnie na bieżąco, ja nie wiem, czy to był Eden, czy co to było, ale to słabo pachnie, to znaczy ubrania słabo tym pachną, więc spróbujemy coś innego. Dajcie mi znać, jeżeli macie jakieś sprawdzone płyny do płukania tkanin, które świetnie pachną, to ja bardzo bym chciała e, wiedzieć, które to są, bo żeby, żeby po prostu te pranie ładnie pachniało. No, więc takie zakupy. Aha, i ile to wszystko kosztowało? sto sześćdziesiąt cztery złote, także inflacja coraz to bardziej do góry. Wydawałoby się, że no nie będzie to tyle kosztować i że wcale nie kupowałam jakichś drogich rzeczy, ale no jednak kosztowało. I w ogóle jeszcze przy okazji mojej spiżarki powiem wam, super jest mieć spiżarkę, ale trzeba też czasami, przygotowując listę na zakupy, myśleć o tym, co jest nie tylko w lodówce, ale również w spiżarce. Bo ja na przykład kupiłam tuńczyki, bo mówię, już nie ma tuńczyków, a patrzę, że tutaj z tyłu są jeszcze dwa tuńczyki. Myślałam, że nie ma oliwek, a są jeszcze. Zobaczcie, ile ja tutaj mam ogórków, bo myślałam, że nie mamy. Także śmiechu warte. A to są moje jabłuszka, które robiłam tutaj akurat nie miałam małego słoika i e, tak to <laughs> wygląda, że w dużym słoiku taka mała ilość, ale dzisiaj to też otwieram. Więc e, tutaj będę układać sobie makaroniki. Dobra, moi kochani, to ja już się z wami <laughs> żegnam. Jeżeli wam się podobało, łapki w górę, zachęcam do subskrybowania i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia, cześć!